Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.
I to jest właśnie, szanowni państwo, ten moment na spotkanie z Jarkiem Adamkiem w temacie dla reportera. Jarek jest już w studio, bardzo rozgadany. Dzień dobry, witamy pana reportera.
Dzień dobry, witam serdecznie. 65 529 5529. Tak, po prostu musiałem się podzielić obserwacjami moimi osobistymi z koleżankami.
Bardzo dziękujemy oczywiście za to, a teraz czekamy na obserwacje różne od państwa, którymi możecie podzielić się z Jarkiem Adamkiem. Potem Jarek rzuca temat w eter, no i wraz z pozostałymi reporterami działa, żeby państwa tematy, sprawy, problemy załatwiać.
Jak coś ciekawego oczywiście macie dla nas, no bo to wiecie, no mówcie co macie. Niektóre rzeczy załatwiamy na bieżąco. Wczoraj pytałem o tę mogiłę rozstrzelanych przy alejach 21 października i nawet dostałem zdjęcia, że w połowie lipca ta mogiła została ładnie uporządkowana, więc nie wiem właśnie, w czym jest teraz problem, czy pani, która dzwoniła, uważa, że no nie tak zostało to zrobione. Zresztą przy okazji usłyszałem od miasta także zapewnienie, że jeszcze przed samą rocznicą tej tragedii tam prace porządkowe zostaną przeprowadzone, no ale ja się nie znam, wiecie, no moja estetyka jest taka męska, więc według mnie tam jest uporządkowane. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa redaktorów. Ja mam taką sprawę. Dzwonię z osiedla Ostroroga i chciałem pozdrowić ekipę, która w piątek wykaszała trawniki na osiedlu.
Oho.
No troszkę uszkodzili samochód, no ale szkoda już jest naprawiona.
Oj. O.
Także chciałem pozdrowić tych panów z tej ekipy, no bo trochę należało chociaż to zgłosić do spółdzielni, że stało się, no i trudno, nie?
No bo to, rozumiem, była firma wynajęta przez spółdzielnię, tak?
Nie, nie, nie.
Nie?
To jest trawnik należący do miasta.
Do miasta. Aha.
Tak.
No tak, ale jak szkoda została naprawiona na zasadzie ubezpieczenia, czy czego? To prywatnie.
Nie, prywatnie.
No okej.
Szybka 5 dych, wstawienie 5 dych i stówka poszła.
No. No jak się tak dogadaliście, to okej. No to tak też można. Nie, bo jakby co, to oczywiście te firmy także mają OC, nie? Więc to tam jak się czasem coś się zdarzy, to jest wiadomo, ale...
No ale się dziwię trochę, jeśli się stało, no trzeba było akurat przy spółdzielni i zgłosić to. No stało się i trudno.
No ale jak się tak dogadaliście poza tym wszystkim, to co?
Z kim?
No rozumiem, że się dogadał właściciel samochodu z tym, który...
Nie, no ja się nie dogadywałem, bo ja nie będę przecież śledztwa prowadził.
Mhm.
Jeszcze takiego, żeby tam jeździć i szukać ich.
Mhm. No okej, dobra.
Dzięki.
Dziękuję. Dobrze. 65 529 5529. Czekamy na kolejne telefony państwa. Co tam się ciekawego jeszcze u was dzieje? Jakie chcecie sytuacje skomentować, o czym chcecie nam powiedzieć, poinformować, na co się chcecie pożalić albo pochwalić. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzisiaj jest co?
Wtorek.
Wtorek, 26 sierpnia. Międzynarodowy Dzień Psa podobno dzisiaj jest, tak?
Tak, jest. Dzień psa, dzień brokatu. Takie święta nietypowe.
To wytarzać psa w brokacie.
Jak ty pięknie połączyłeś.
Dwa w jednym.
I wpuścić na kanapę.
Dwa w jednym. I tak puścić go przez mieszkanie
Lepiej w brokacie niż...
Słyszysz, co Aneta mówi? Lepiej w brokacie niż.
niż w smalcu.
I telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Chciałem zgłosić, bo mamy bardzo piękne drogi, takie polne, rowerowe, którymi można sobie spokojnie rowerem jeździć. Z Długich Starych do Święciechowy po prostu jest tak dziurawa, że masakra i tak samo z Piotrowic do Gołanic.
Długie Stare Święciechowa to jest przez Piotrowice, tak?
Nie, taka polna droga ładna idzie.
Polna. A.
Tak, tak.
No jak Polna, to nawet nie wiem, czy ona jest publiczna, nie?
No ale tam przeważnie równiarka z gminy jeździła i równała ją.
A, czyli publiczna. No dobrze, Długie Stare Święciechowa, Polna droga i prośba o równanie.
Tak, i tak samo z Piotrowic do Gołanic.
Piotrowice, Gołanice. A to wiem, to jeździłem tamtędy nawet parę razy. Kiedyś był...
Tak, tam fajnie rowerem można sobie rodzinnie wyjeździć, ale teraz są tak dzikie dziury.
Mhm. Okej, ja pamiętam, no nawet kiedyś była, jak był jakiś objazd, to tamtędy ruch był puszczany. Tam się fajnie kurzy. Dobra, czyli tu prośba do pana wójta Święciechowy o równanie tych dwóch dróg. Okej, dziękuję bardzo.
Tak, dokładnie. Dziękuję.
Pozdrawiamy przy okazji pana wójta Święciechowy. Kiedyś tak było, że w urzędzie w Święciechowie temat dla reportera był słuchany na bieżąco. Nie wiem, czy ta tradycja jeszcze jest kultywowana. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy, słuchamy.
Panie Jarku, ja z zapytaniem, czy balony zawitają do Dolska w tym roku?
Tak. W czwartek po południu jest plan.
No piękna sprawa, bo już się martwiliśmy, że może nie będą, a tak się niektórzy tutaj Z Koziego Rynku już interesują, czy będą, także dziękuję pięknie.
No to może się spotkamy na Willi Aurora tam.
<laughs> No wie pan co, no tak myślę, czy nie podjechać nawet motorem, żeby się pan w końcu przymierzył do tego motocykla, może akurat coś by się zrobiło i motocyklami na Białystok by się jechało.
No, pan wie, jak ja i motocykle, nie?
To akurat pana widzę z motocyklem, także spoko, nie ma co się zarzekać.
Tak.
<laughs>
Broda już jest, brzuch już jest, teraz tylko porządny chopper.
No i wszystko, dobry chopper jest i się pojedzie.
Super.
Dziękuję pięknie, do widzenia, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję pięknie, zapraszam. Tak, balony od jutra nad Lesznem, a o 14:15 będziemy mieli rozmowę w sprawie zawodów i chyba też o nocy balonowej troszkę pogadamy, także zapraszam do słuchania. Natomiast tak, już się jaram na to bardzo.
Ale zobacz, Aneta, ile osób namawia Jarka na ekstrawaganckie zachowania. A Jarek taki powściągliwy, nie daje się na nic namówić, nie?
Bo ja, ale ja już wam mówiłem, jak to było z motocyklami, tak? Już 2 albo 3 razy się przymierzałem, już nawet szukałem ogłoszeń, bo prawo jazdy mam na motor.
I?
W koszyku masz motor?
I słuchajcie, i za każdym razem, jak już, już, już byłem o krok, a nawet o pół kroku, to się okazywało, że zmywarka jest potrzebna albo coś innego.
No na zmywarce nie pojeździsz.
No,
<laughs>
na pralce prędzej, bo jak wirowanie zapuszczę, to tak.
Trzeba usiąść.
65 529 5529. Zapraszam bardzo serdecznie kolejne osoby. Dzwońcie, mamy jeszcze całkiem dużo czasu do przerwy, więc śmiało. Co się dzieje?
Bo ja muszę Państwu powiedzieć, że ja Jarka namawiam tutaj na ufarbowanie brody w kolorze takim widocznym, fioletowym, ale na czas, wiesz, tak, na czas balonów, żebyś miał taką, wiesz,
Purple Disco Machine.
Ale na fioletowo?
taki imidż na fioletowo.
Na fioletowo.
Idziesz do barbera, barber ci tam trzaśnie. Mało tego, on będzie zachwycony, jak mu powiesz, że chcesz fioletowo.
A ja musiałbym zapytać tych moich barberów, bo to sympatyczne chłopaki są. Przy okazji słuchają Elki, więc pozdrawiam ich.
Nie, że tam chłopaki tak na grzecznie, tylko zaproponujcie coś Jarosławowi Odjechanego.
A potem połowa Leszna będzie mówiła, proszę na Adamka.
A ja nie wiedziałem, czy oni farbują nawet.
No przecież brody się farbuje, no co ty.
Ale na fioletowo?
No jak chcesz, panie.
To na adwent. 65 529 5529. Zapraszam bardzo serdecznie. Co tam jeszcze u Państwa? Cały region może dzwonić, przypominam, w sprawach przeróżnych, porządkowych, drogowych, balonowych też zresztą.
Na różowo możesz.
A Patrycja o brodzie <laughs> cały czas.
Ona coś ma dzisiaj takiego fetyszka fajnego.
Tak, ja tu jakby wątek. <laughs> No nie, no bo Jarek, no to cały czas tak samo.
Adamkowa broda.
No zaskoczyłby się raz kiedyś czymś koleżanki przychodząc do pracy.
Ale że siwa, tak?
Nie, nie, to jakby nie o to kaman.
Nie. Jesteś przemiła. 65 529 5529. Teraz sobie wyobraziłem kilka kolorów i...
I co? <laughs>
No nie wiem.
Uchachani jesteśmy tu trochę.
No nie, to na stare lata odbija chłopu, wszyscy by mówili. Dobrze.
No przejmujesz się? <laughs> Jarek, a zobacz, jak ja go podpuszczam, Aneta, słyszysz nie?
Umi.
Ja zaraz tu wyjmę wszystkie metody manipulacji.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę pana, przy przejściu granicznym, <clears throat> przy przejściu podziemnym koło basenu stoją takie dwa szkielety ławek betonowych.
O. Po której stronie? Po stronie szkoły czy po stronie basenu, czyli tutaj SP7?
Basenu. I tam dużo ludzi przyjeżdża na basen, dzieci do szkoły chodzą. Tam są szkielety, tam na tych szkieletach są jeszcze obramowania.
Mhm.
Wystarczy 6 deseczek metrowych i już będzie dobrze.
Okej. Ławkami, z tego co pamiętam, zajmuje się Zieleń Miejska.
A ja nie wiem, kto się zajmuje tam.
No ja tak kiedyś pamiętam dawno temu, że tam się tam jakiś temat miałem ławkowy.
I to jest od 4 lat to jest.
O, to jeszcze rok zaczekamy, jubileusz będzie można wyprawić.
No prawie.
Dobra, dwa szkielety ławek przez P7. Prośba o naprawę.
Tak, tak.
Dobra. Jest nowy prezes w Zieleni Miejskiej, więc pan prezes obecnie myślę, że w takim etapie rozruchu może właśnie spełniać będzie wasze życzenia tak w tempie błyskawicznym.
Dziękuję i pozdrawiam.
Pozdrawiamy przy okazji prezesa Zieleni Miejskiej. 65 529 5529. Na razie mamy tematy tutaj Leszna i najbliższych okolic, bo mamy i Leszno, i gmina Święciechowa. Może się ktoś z czymś jeszcze tutaj nam zgłosi z dużego terenu. Przypominam, od Wolsztyna do Jarocina, od Kościana do Góry i Rawicza. Tam nas słuchacie, a niektórzy słuchają nas jeszcze dalej, bo wczoraj mieliśmy telefon od pana z Hamburga, przypominam. Można, bo można. Dobrze, mamy następny telefon. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałem poinformować, że przy szkole numer 9, tam gdzie jest boisko do koszykówki, jest tragedia. Zarośnięte. Nie wystarczy kostkę położyć, to jeszcze należy dbać.
Ale coś niewyraźnie pana słyszę. Boisko do koszykówki zarośnięte, tak?
Tak.
Okej, dobra.
Koło boiska.
Zarośnięte wokół. Wokół
No i pełno szkła leży. Nikt tego nie sprząta.
szkła. Okej, i szkło. To czuję, że szkoła się zacznie od 1 września, zaraz będzie jakiś ten Dzień Ziemi albo sprzątanie świata ogłoszone. Dobrze, SP9, czyli Zatorze Leszczyńskie. Dziękuję bardzo. 65 529 5529. Ciekawe, skąd szkło się tam wzięło.
Piasek się skupił, stopił i samoistnie zaistniało tam szkło.
Fajną kreatywność pan idzie tu dzisiaj.
Bo przecież nie wierzę, że mieszkańcy Zatorza by tam chodzili i tłukli butelki. No przecież takie rzeczy się nie dzieją. Tam porządnie ludzie mieszkają. 65 529 5529, 2 minuty do przerwy, więc jeszcze przyjmiemy jeden, dwa telefony, tylko po prostu chciejcie zadzwonić i tutaj nam powiedzieć, co się dzieje ciekawego. Co macie? Bo Patrycja tutaj kręci głową, bo ona sobie teraz wizualizuje mnie w różnych kolorach i tak widzę, że nie podoba się jej ta wizja.
Bardzo mi się podoba. We fioletowej brodzie różowa mogłaby być, ale fiolet bardziej uważam.
Zróbmy sondę wśród słuchaczy. Jaki kolor brody?
Mało tego, to malujesz, a potem to ci się wypłucze. To nie na zawsze.
Ach, to się płucze!
No,
Ja myślałem, że to odrosty się robią.
nie, panie.
Ten huk to był kamień z serca.
To się płucze, to... Ale to a na deszczu też to...
Czekamy na ten dzień. To wtedy parasol, <laughs> żeby ci po koszulce nie poleciało fioletem.
Śliniak będziesz miał, tak.
Dobrze, Ortalion. 65 529 5529. No i co jeszcze u Państwa? Dzisiaj taki dzień, widzę, spokojny bardzo.
To opowiedz o tych balonach, Jarku, bo to od jutra.
Nie urywają się. No to będziemy opowiadać o 14:15.
Mhm.
Tak, jutro po południu pierwszy lot jest planowany, czwartek rano, czwartek po południu Dolsk, piątek rano, piątek po południu, sobota rano i sobota po południu. Tak, dużo będzie, jak tylko pogoda pozwoli. Dzień dobry!
Dzień dobry, panie Jarku. Ja odnośnie właśnie tematu tej brody, wie pan, no tak wyobrażam i też, żeby trochę cenzury było, jest takie powiedzenie, broda siwieje, tyłek szaleje. Także.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie. Nie słyszałem tego powiedzenia. Dobrze. Natomiast słynne powiedzenie, jak się nazywa człowiek bez brody?
Jak?
Kobieta.
<laughs> Ty, powiem ci, Jarek. O nie, on to powiedział głośno.
No tak. No widziałaś kobietę z brodą? Widziałaś. <laughs> Dobrze, to mamy o czym porozmawiać w czasie przerwy. Zapraszam za 2 minuty.
Audycja Temat dla reportera wraca właśnie teraz. Jarek Adamek czeka na Państwa telefony do godziny 9:45.
Tak, czyli jeszcze przez 13 minut.
I jest połączenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie Jarku, dzwonię w takiej sprawie, dzwoniłem gdzieś może ponad miesiąc temu, około miesiąca, w sprawie tej lampy na ścieżce rowerowej i chodnika, co idzie z Pawłowic do Ropczyska. I ona nadal, nadal nie świeci.
Oj, dobrze. Przypomnijmy się, lampa nie świeci.
To jest akurat, mówię, ostatnia lampa i tam jest akurat też tak ciemno teraz i wjazd jest na osiedle, że naprawdę nie widać. Już widziałem parę razy, że tam samochody w ostatniej chwili przyhamowywały. Nie?
Tam koło tej kapliczki, która tam jest?
Tak, właśnie tak.
Okej. Dobra.
Jakby można.
No przypomnijmy się w takim razie. Dziękuję bardzo.
No, dziękuję bardzo, miłego dnia.
Miłego dnia, kłaniam się pięknie. 65 529 5529. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
No dzień dobry, proszę pana. Ja dzwonię w takiej sprawie, że te powiedzenie głowa siwieje, coś innego szaleje, a jeszcze jest jedno, po 40 człowiek ma trochę złotwa, trochę zła.
A tu bym się zgadzał, tak. Po 40.
No i teraz mam takie pytanie, że tego jeszcze w kinie nie grali, żeby kurczę prawie w połowie wakacji, lata na żużlu ludzie siedzieli tak jak kurczę we grudniu przy trzaskających mrozach.
No. Okutani, nie? No, no.
Tak, jest jedno, jak będzie ten 15-minutowy program z żużlem, to proszę się zapytać, czy coś robią w kierunku pożegnania KK-a, czyli Krzysia Kasprzaka, bo to karierę skończył i nie kończyli jakieś tam turnieje się odbywa, czy to musi tam Krzysiek zaproponować, czy klub, nie?
O. O. No, no czy jego...
To jest dużo, dużo dobrego zrobił dla Unii, zresztą i brązowe, i złote.
Tak. No to prawda, chociaż no, ostatnimi czasy pan Krzysztof no, występował poza Unią, więc teraz pytanie...
No, ale inni też występowali, nie?
No dobrze, okej. Ja się tam na żużlu, jak wiecie, znam tak sobie, więc tutaj do Michała Koniecznego, do magazynu żużlowego to pytanie przekieruję, czy jest planowane jakieś oficjalne pożegnanie kariery sportowej oczywiście, bo pana Krzysztofa teraz na jakiejś nowej drodze życia spotkamy. Dziękuję bardzo.
No jest już chyba rok czasu nie jeździ.
Mhm, dziękuję bardzo.
No dobra, dziękuję, miłego dnia życzę.
Pozdrawiam, miłego dnia. No tak, no. W tym roku to lato mieliśmy takie dość, ale jeszcze jest trochę lata. Spokojnie, jeszcze będą ciepłe dni. Kiedyś. W październiku, na Wszystkich Świętych na przykład.
Jesienią na przykład złotą, tak. Ale rok temu wrzesień był taki piękny, upalny wręcz.
Zobaczymy, co nam przygotuje w tym roku. 65 529 5529, 10 minut audycji jeszcze, więc śmiało dzwońcie, czy tam chcecie o żużlu, to też możecie. Jasne. Dla mnie to jest bardzo żużlowy sezon, bo na aż dwóch meczach byłem.
I jeszcze pójdziesz.
Wyrobiłem średnią z kilku lat, także jeszcze pójdziemy.
Obiecałeś, że jeszcze pójdziemy. Tak. No.
Jeszcze dla nas słoneczko na stadionie zaświeci.
Jeszcze w zielone gramy.
No to też.
<laughs> Co za nostalgia, szanowni państwo. No nie wiem, Jarosław, żartem jakimś rzuć, rozluźnij atmosferę.
No bo koniec.
O, telefon jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, panie Adamek. Ja chciałem się odnieść do tego, że pan ciągle mówi o pańskiej starości. Ja mam też lat co pan 55 i chciałem powiedzieć, że ja się wcale staro nie czuję.
No i gratulacje dla pana szanownego.
A jeszcze powiem panu więcej, też urodziłem się 18 maja, tak jak pan.
No proszę, skąd wy wiecie, kiedy ja się urodziłem?
No. No,
Ale się bardzo...
na pana profilu jest 18 maj 70 rok.
A, czyli w jakiś...
I ja się też urodziłem 18 maja 70 roku.
To się musimy gdzieś na wspólne obchody spotkać.
No. Powiem tak, niedaleko pana mieszkam, bo mieszkam na Kościelnej.
Łowatko.
Także i tak nikogo nie obrażając, ja się wcale staro nie czuję.
To się na tej, jak to się nazywa, wąska.
Także
Na wąskiej możemy się spotkać.
tak, możemy się spotkać. Dziękuję bardzo, pozdrawiam całą redakcję.
Dzięki, wszystkiego dobrego, miłego dnia. A wąska nam wyładniała ostatnio, nawet chyba trochę mniej psich kup jest. No, jest postęp.
Elegancko.
65 529 5529. Dobrze, to tak tyle o mnie. Kiedyś zrobimy sobie taką audycję Q&A z Adamkiem.
Ale fajnie.
Nie?
Mm?
Aj by było, aj by się działo. 65 529 5529. Zapraszam kolejnych Państwa. Co tam się u Was jeszcze ciekawego dzieje? Może macie coś takiego, wiecie, fajnego, takiego, co Was tam intryguje i chcielibyście się wywiedzieć trochę więcej o tych rzeczach. Bo wiecie. Zapraszamy też oczywiście do naszego portalu. Tam na przykład o tym, że będzie pociąg obsługiwany Leszno-Głogów przez Koleje Wielkopolskie już od grudnia. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witam.
Gdzie się dodzwoniłem?
No, a gdzie pan chciał się dodzwonić?
<laughs> Ja się chciałem zadzwonić do Radio Elki.
To się pan bardzo dobrze dodzwonił. Proszę bardzo.
O!
No. Okej, dobra, to
Pan chciał, pan się dodzwonił.
pan osiągnął życiowy sukces, dodzwonił się do Radia Elka, a tu tematyka już mniej, ale dobrze.
Fajna sytuacja. To jest radio na żywo i to chyba uwielbiamy najbardziej.
Pozdrawiamy serdecznie panów z Miejskiego Zakładu Oczyszczania, którzy właśnie nam tutaj w sąsiednią bramę wjechali.
I masz telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Chciałem się zapytać, kogo jest ta ścieżka tutaj łącząca Osieczne z Osieczne z Szczebaniem, bo tam jest tak strasznie zarośnięta trawą, że przy wymijaniu po prostu trzeba wjeżdżać w półmetrowe zielsko.
Okej.
Nie wiem, czy ktoś zapomniał o tym odcinku.
Ścieżka należy do województwa wielkopolskiego, czyli Wielkopolski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Poznaniu.
No dobrze.
To Poznań zapomniało o tym odcinku pewnie. Trzeba im przypomnieć.
Aj, no tam tyle mają tych odcinków, że tam jeden w przód, jeden w tył. Dobra, WZDW Poznań, ścieżka do Osieczna Leszno i...
Gołanice, nie, przepraszam, nie Gołanice, tylko Trzebania. Najgorzej jest od Trzebani do tutaj, do Leszna, w stronę Leszna.
No, czyli
Znaczy od Trzebani do Osiecznej, o, w tym kierunku, tak.
ścieżka Osieczna Leszno, prośba o wykoszenie. Dobrze.
Tak, dokładnie, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Ostatnio tamtędy jechałem, no tak, troszeczkę ta zieleń już właziła rzeczywiście. Jechałem od Leszna, więc miałem z górki. Przyjemnie się jedzie. W drugą stronę jest gorzej. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry paniom, dzień dobry panu, panie Jarku, dzień dobry słuchaczom. Panie Jarku, dzisiaj chyba taki jest spokojniejszy dzień w radiu, więc pozwolę sobie powiedzieć o chyba bardzo istotnej rzeczy, która dotyczy tej nieszczęsnej, oczywiście szczęsnej dla naszego radia i waszego radia aplikacji. Panie Jarku, sytuacja wygląda w ten sposób, że aplikacja, za pomocą której rozmawiamy na terenie powiedzmy całej Europy i świata, funkcjonuje w ten sposób, że w momencie, kiedy nastąpi przerwanie w aplikacji i ponowne logowanie następuje, buforują się kolejny raz przy każdym odpaleniu nowym tej aplikacji reklamy. I sprowadza się to do takiego małego absurdu, że w momencie, kiedy te rozłączenia są częste, nie z powodu aplikacji, tylko z powodu sieci nadawczej, komórkowej, to można powiedzieć, że w tej aplikacji cały czas można słuchać reklamy, bo potem, kiedy się pojawiamy ponownie na tej aplikacji, te reklamy trwają około minuty, półtorej. Kiedy rozłączymy się i te reklamy znowu się wzbudzają, no to wtedy rzeczywiście pojawia się <laughs> informacja na Radiu Elka tylko w postaci reklamy.
Aha.
I sygnalizuje, że jest to możliwe w przypadku, kiedy w aplikacji przez programistę zostanie zapamiętany adres IP, to te reklamy pojawiać się nie będą. No i oczywiście olbrzymia prośba o szybsze potraktowanie tej aplikacji na system iOS. To wszystko.
Dobrze, ja pana bardzo uważnie słuchałem, ponieważ kompletnie się na tych technicznych rzeczach nie znam, ale odsłucha sobie, albo już słucha, albo odsłucha sobie tego nasz programista i on na pewno rozumie te niuanse, o których pan mówi, bo ja to, wie pan, technicznie dwie lewe ręce i dwie lewe nogi, ale mamy mądrego człowieka, który, myślę, to absolutnie ogarnie.
Tak.
Także dziękuję.
Będę z niecierpliwością czekał na efekt finalny. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy wszystkich słuchających nas przez aplikację także. 65 529 5529, 3 minuty jeszcze do końca dzisiejszego wydania Tematu dla reportera, a więc odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Mam pytanie, ponieważ ostatnio byłem w galerii na Starówce i
Dobrze, był pan w Galerii Starówka i?
I wjechałem tam motorkiem na parking. I zostałem wyproszony przez ochroniarza, nie wiem czemu, bo tam nie ma zakazu wjazdu do motorków, jest tylko do hulajnóg, do rowerów.
O.
I nie wiem czemu tak.
A przez motorek rozumie pan co? Motocykl?
No tak.
Motocykl, okej.
Tak jest.
No dobrze, musimy sprawdzić, co tam mają za zasady dotyczące motocykli.
I przez ochronę zostałem wyproszony, że mam wyjechać.
Parkowanie w Galerii Starówka. Może jakiś motocyklista zna temat, to no, może nam się jeszcze zdąży odezwać. Jakby co ktoś chciał wyjaśnić, na czym to polega, że tam nie można motocyklem, bo no z drugiej strony teraz gdzie zaparkować motocykl w okolicach galerii? Tak nie bardzo jest gdzie, nie? Przed galerią.
No bo jak się wjeżdża, to nie ma zakazu dla motocykli, jest dla rowerów i dla hulajnóg.
Rozumiem, no więc pytanie, ale nie wyjaśniono panu dlaczego.
Nie, nie, nie.
Nie. No dobra, parking, wjazd do podziemnego parkingu na motocyklu, jak to wygląda w Galerii Starówka. Dziękuję bardzo. 65 529 5529. No i widzicie, i tu mówiliśmy sobie o tym, żeby sobie Adamek motocykl kupił, a tu okazuje się, że ja sobie do galerii nie wjadę. A ja przecież tak namiętnie do galerii. Uwielbiam.
To byś miał taką kopertę z napisem Jarek Adamek.
W każdej galerii.
Na bank. A?
O, to tego.
Twoim zdjęciem.
Zwłaszcza w sztuki.
Tak. 65 529 5529. Słuchajcie, ostatnia okazja, żeby jeszcze się dodzwonić, więc śmiało. Kto tam do końca dnia, znaczy do końca audycji czekał, żeby być tym ostatnim i zostać w głowach naszych słuchaczy na dłużej, to zapraszam. Dzień dobry. Halo?
No dzień dobry, jeszcze raz dzwonię w sprawie tego pana Jarka Brody, jak zrobi kolor fioletowy i różowy jednocześnie, pół na pół i wtedy będzie dopiero oryginał.
Mówi pan. No to by było rzeczywiście. Tego jeszcze nie grali. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam pana słuchacza. No dobrze, powolutku dochodzimy do konkluzji. Dzisiaj widzicie, dziewczyny, weźcie wymyśliły dzisiaj.
Jakiej? Jakiej?
No dobrze. Szanowni Państwo, będziemy kończyć. Jutro o 9:15 oczywiście się słyszymy, więc przygotujcie dobre, fajne, ciekawe telefony i będzie dobrze.
I dzwońcie.
Życzę wam miłego dnia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Powtórka audycji o 19:15.